Również w hali sportowej przy ulicy Częstochowskiej zainaugurowano kolejną edycję rozgrywek siatkarzy amatorów.
Wiemy skądinąd, że ma impreza opiekuna duchowego. Powiedz, jak to wygląda.
Tak, zgadza się, to już dwunasta edycja naszej amatorskiej ligi siatkówki. W tym roku nazywa się to W L S Bodart imienia Jerzego Piechoty. Pomysł powstał, jak wiemy, jak wiemy wszyscy, jakoś na początku tego roku, zmarł pan Jerzy. No i stwierdziliśmy, że ma tak duże zasługi, że należy mu się oddać jakiś tam szacunek i taka, a nie inna nazwa.
Również tutaj był obecny na tych rozgrywkach, bo przecież był sędzią wielu spotkań, prawda, wcześniejszej edycji, dopóki nie zachorował.
Tak, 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 był sędzią, ale również był chyba jednym z założycieli. Ja nie pamiętam jeszcze wtedy, jakby nie, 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 nie grałem, czy nie, nie uczestniczyłem, nie, nie, nie uczestniczyłem w tym. No ale mówię, taka nazwa, nie inna. Dokładnie, no i myślę, że tak już pozostanie.
Yy, wiemy, że dziesięć drużyn się zgłosiło, to chyba dwie więcej niż przed rokiem. Yy, czy są jakieś nowe nazwy, przegrupowania zawodników, migracje, jak to wygląda, bo trudno, żeby że tak z pamięci wymienić wszystkie dziesięć, ale, ale to najważniejsze sprawy, jakbyś zapamiętał i powiedział.
Znaczy w porównaniu z zeszłym rokiem odeszła jedna z, y, drużyna, e, przyszły trzy nowe. Nowe drużyny to Latakia, Państwowa Straż Pożarna z Wielunia i Państwowa Straż Pożarna a, z Sieradza.
Tak naprawdę jedna nowa, bo dwie wróciły po, po jednorocznej absencji.
Tak, zgadza się, zgadza się. E, fajnie, że są nowe drużyny, nowi zawodnicy. E, tak jak pan powiedział wcześniej, również jakieś tam zmiany między zespołami, tak, poszczególnych zawodników. E, siedzimy, obserwujemy teraz te, te rozgrywki i naprawdę myślę, że będzie bardzo fajna liga w tym roku.
Już mamy pierwszy mecz za nami, całkowicie absolutnego Beniaminka, yy, Strażaków z Sieradza. Czy to może być czarny koń rozgrywek?
No powiem szczerze, bardzo fajny zespół, bardzo poukładany. Widać, że oni grają ze sobą. Zresztą notabene mistrzowie zeszłego roku Polski, jeśli chodzi o straże pożarne. Właśnie dzisiaj, dzisiaj, wczoraj, dzisiaj maj, mają obronę tego tytułu. Naprawdę.
No to fajnie, że mistrzowie Polski chcą grać w Wieluńskiej Lidze, prawda? To zawsze jakby nie było.
Dokładnie, dokładnie. Oni dzisiaj grali, jak to powiedzieli, na pół gwizdka. To jeśli oni tak grają na pół gwizdka, to ja nie wiem, jak oni grają naprawdę. Ale super, super, że grają, bo naprawdę ten poziom nam, nam trochę podniosą.
A sądząc po tych trzech spotkaniach, które się odbyły, czy dwóch, i po, po tych migracjach zawodników już masz swojego prywatnego faworyta tych rozgrywek?
Znaczy jeszcze nie, jeszcze, znaczy powiem tak, Straż Pożarna na pewno będzie w pierwszej czwórce, jestem o tym przekonany na sto procent i już dzisiaj mogę na to postawić pieniądze bukmacherów. Eee, natomiast jeszcze zobaczymy, jeszcze mamy dwa kolejne spotkania, jedno się jeszcze toczy, ciężko powiedzieć, myślę, że dopiero po dzisiejszej kolejce no cokolwiek będzie można powiedzieć, tak?
Nowy sezon przynosi duże lub niewielkie zmiany, jeśli chodzi o regulamin, zarówno ten sprawy takie techniczne, czy dotyczące przepisów piłki siatkowej, jak również organizacyjne. Czy, czy coś miało miejsce w mediach, było głośno w jednej sprawie, no nie wiem, czy chcesz o tym powiedzieć też.
Znaczy tak szybko możemy wspomnieć, wprowadziliśmy zapis, czy kapitanowy, tak, wprowadzili zapis mówiący o tym, że w jednym zespole może maksymalnie na boisku występować trzech zawodników trzecioligowych i jeden drugoligowiec, który już jest, jakby nie gra, niezrzeszony. E, dzisiejszy mecz pokazał foto Damiana z, Ze Strażą Pożarną z Wielunia, że dzięki właśnie temu przepisowi, no to się troszeczkę zrównało, tak? W końcu Straż może powalczyć, nie, nie odbyło się to na, na zasadzie jakiegoś wyroku, tak? Że wchodzi zespół, po prostu zmiata wszystkich, tylko jest, jest walka, tak? To widać. Także jak najbardziej.
Czy już się nie pogodzeni, już się pogodzili, wszystko gra, zebrali skład i nie będzie problemu.
Ja myślę, że oni nawet jeśli by grali z dwoma <laughs> trzecioligowcami, to i tak tutaj również będą w pierwszej czwórce, także mówię, trochę to zamieszanie takie niepotrzebne, ale okej, już odetnijmy się od tego, było, minęło, gramy dalej.
Druga kolejka rozegrana zostanie już w niedzielę dwudziestego siódmego października. Początek pierwszych spotkań w hali Wosir o czternastej.